Proszę Państwa, skacze, skacze, Adam Małysz, proszę Państwa, uwaga, ale on leci, ale on leci, proszę Państwa. Kuźwa, przewróciłem się. Co tam, kochanie? Co ty tak latasz, się krzątasz? Co, taka skrzywiona jesteś jakaś?
Jak, Henryczku, no święta idą, robię porządki, wszystko sprzątam od samego rana, już mnie tak plecy bolą, ci powiem, że normalnie aż mnie wygina, muszę jakimś Voltarenem posmarować czy co, no. Trzeba poogarniać.
A, porządki robisz. Może coś ci pomóc, co? Czy coś? Jak tak cię plecy bolą, co?
Nie, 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 nie martw się, no. Najwyżej mi plecy odpadną, spadną gdzieś tam, kuźwa, i przez przypadek je odkurzę. No, nie przeszkadzaj sobie, kochanie, graj sobie, ja sobie wszystko poradzę, ogarnę, no.
A, no to jak sobie ogarniesz, to super, nie? To ja gram dalej.
No patrz, no myślałam, że pomyśli, no sam z siebie pomyśli, no. Mówię, że plecy mnie bolą, to nie, gra se dalej, kuźwa, jełop jeden. Ty, polska nieudana wersja Greya! Ty może w końcu weźmiesz się i mi pomożesz, mówię ci, że mi plecy odpadają, a ty sobie grasz jakby nigdy nic, a ta niech małżonka szacowna zapierdala, a co?
Ale o co ci chodzi? Ja nie rozumiem. Czego ty tutaj robisz jakieś awantury? Przecież pytałem się normalnie, czy ci pomóc. To powiedziałeś, że nie, że sobie sama poradzisz, ogarniesz. No to teraz masz do mnie pretensje? O co chodzi?
Ale ty powinieneś, Henryk, sam na to wpaść, jak ci mówię, że mnie plecy bolą, że muszę Voltarenem posmakować. Posmakować, kurwa, posmarować, nawet język mi się plącze z tego wszystkiego, z tego zmęczenia. To ty powinieneś od razu rzucić wszystko i powiedzieć, dobrze, kochana moja kobitko, to co do gra, później se pogram, nie jest ważniejsza. Teraz twoje zdrowie i psychika twoja jest ważna.
Nie, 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 kochanie, bo to jest, tu trzeba po prostu logikę, tak? Logikę wziąć pod uwagę. Jeśli ja się pytam, czy coś ci pomóc, ty mówisz, że nie, no to nie, no to ja uznaję, że nie i sobie robię swoje, tak? Także nie rozumiem w ogóle tych pretensji. W ogóle zresztą to ja mogłem yy, kuźwa nie wychodzić za mąż i bym miał święty spokój.
Logika! Tak! Pomyślmy logicznie. Jak ja bym miała pomyśleć logicznie, to dawno bym cię w dupę kopła i rozwód z tobą wzięła. Jakbym miała pomyśleć logicznie. A zresztą, Henryczku, ty lepiej nie wychodź za mąż! Ty lepiej za mąż nie wychodź, bo jak trafisz drugiego takiego z niedojebaniem mózgowym jak ty, to ja nie wiem, czy wy dacie radę w chałupie coś razem ogarnąć.
Dobra, przejęzyczyłem się, mogłem się nie żenić. Jakbym się nie żenił, to może teraz bym był jakimś, nie wiem, podróżnikiem, podróżowałbym po świecie i nie musiałbym słuchać takich różnych głupich rzeczy.
Tak, podróżnikiem. Podróżnikiem, Henryczku. Gdyby nie ja, twoja szacowna, poszerzona umysłowo żona, która całe życie cię prowadzi za rączkę ku słońcu, to ty byś był, nie byś był, to ty byś nie był podróżnikiem, ty byś był zjebem życiowym. No i na drugi raz, Henryczku, jak ci kobitka mówi, że ją plecy bolą i aronicznie, bo to jest aronia, Henryk, że nie masz pomagać, to ty lecisz od razu. Rozumiesz? Nie rozumiesz, bo ty kurwa nigdy nic nie rozumiesz.
Dobra, to, to co, pomóc ci czy nie?
Teraz to ty się wal!
Nie wiem, o co chodzi. Gram dalej.